Ladies and gentlemen, with your help and God's grace, the great revival of America begins on November fifth, twenty twenty-four.
Panie i panowie, z waszą pomocą i łaską Bożą wielkie odrodzenie Ameryki rozpocznie się piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
We're able to do it because you're the people we want to hear from, the pastors and the ministers and the rabbis.
Będziemy w stanie tego dokonać, ponieważ jesteście ludźmi, których chcemy słuchać. Pastorów, usługujących i rabinów.
The people in this room are the people we want to hear from, and they have to have a political voice.
Ludzie na tej sali to ludzie, których chcemy słuchać. I dlatego musicie mieć głos polityczny.
You know, if you think about it, you have men, you have women, and you have religion.
Wiecie, kiedy się nad tym zastanowić, to jest tak, że są mężczyźni, są kobiety i jest religia.
If you look at it, you have more than the men, you have more than the women.
Jeśli się nad tym zastanowić, to jest to coś więcej niż mężczyźni i więcej niż kobiety. To jest moc.
You have such power, but you really, you weren't allowed to use that power, and you're now allowed to use it.
Ale tak naprawdę nie pozwolono wam używać tej mocy. Teraz dopiero możecie z niej korzystać.
I get in there, you're gonna be using that power at a level that you've never used it before.
Kiedy ja obejmę władzę, będziecie używać tej mocy w stopniu, w jakim nigdy wcześniej jej nie używaliście.
It's gonna bring back the churchgoer.
To przywróci kościołom wiernych.
I mean, you have to see, I don't like the charts when I see charts where they're going in the wrong direction.
Nie podobają mi się wykresy, kiedy widzę, że idą w złym kierunku.
We don't like that.
Nie podoba nam się to i zamierzamy to przywrócić.
We're gonna bring it back, and I really believe it's the biggest thing missing from this country.
I naprawdę uważam, że to największa rzecz, jakiej brakuje temu krajowi.
It's the biggest thing missing. We have to bring back our religion.
Musimy przywrócić naszą religię, musimy przywrócić chrześcijaństwo w tym kraju.
We have to bring back Christianity in this country. Thank you.
Dziękuję.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
And I make you a simple promise.
Składam wam prostą obietnicę.
In my first term, I fought for Christians harder than any president has ever done before.
Podczas mojej pierwszej kadencji walczyłem o chrześcijan mocniej niż jakikolwiek inny prezydent kiedykolwiek wcześniej.
You know that. You know that.
Wiecie przecież o tym. I będę jeszcze mocniej walczyć o chrześcijan, spędzając kolejne cztery lata w Białym Domu.
And I will fight even harder for Christians with four more years in the White House. We did things that, uh, the likes of which nobody has ever done for Christians in this country, and I'm very proud of that and honored by it.
Zrobiliśmy rzeczy, jakich nikt nigdy nie zrobił dla chrześcijan w tym kraju. I jestem z tego bardzo dumny i zaszczycony. Ewangeliści tacy jak nieżyjący już wielki Pat Robertson, który był wielkim dżentelmenem.
Evangelists like the late, great Pat Robertson, who was a great gentleman. Got to know him very well.
Znałem go bardzo dobrze.
Great evangelist.
Wielki ewangelista. I oczywiście Billy Graham.
And of course, Billy Graham. How good was Billy Graham, right?
Billy Graham to był ewangelista, nieprawdaż?
I remember my father took me to Yankee Stadium, and Billy Graham was preaching, and it was amazing.
Pamiętam, że mój ojciec zabrał mnie na stadion Yankees, gdzie Billy Graham głosił i to było niesamowite.
I was very young. My father loved Billy Graham, and that place was packed, bigger than any World Series game, bigger than anything anybody's ever seen, and it was packed.
Byłem bardzo młody, a mój ojciec kochał Billy'ego Grahama. A to miejsce było pełne ludzi. Mieściło więcej ludzi niż jakikolwiek mecz światowych rozgrywek. To było większe niż wszystko, co ktokolwiek widział wcześniej.
And, uh, we would love to bring it back to those days, Jack, right?
Chcielibyśmy wrócić do tamtych czasów.
We'd love to bring it back to those days.
Prawda, Jack? Chętnie przywrócimy tamte czasy.
Amazing.
Niesamowite. Nasz kraj bardzo by na tym skorzystał.
Our country would greatly benefit by it.